Infekcje dróg moczowych. Skąd się biorą? Czy mają coś wspólnego z miodowym miesiącem i współżyciem seksualnym? Jak im zapobiec? Jak je leczyć? I co robić, kiedy się często powtarzają? I o tym dowiecie się Państwo, jeżeli zostaniecie do końca na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, przyczyną niezawodnie infekcji dróg moczowych są bakterie. Infekcja dróg moczowych najczęściej to jest cystitis, czyli zapalenie pęcherza moczowego, wywołane są przez bakterie najczęściej Escherichia coli. Co sprzyja tej infekcji i co powoduje, że najczęstszymi ofiarami tutaj są kobiety? Więc sytuacja anatomiczna. Patrząc od spodu do tyłu mamy cewkę moczową, pochwę i odbytnicę, leżącą bardzo blisko około siebie. Cewka moczowa jest krótka, ma około trzy centymetry u kobiet. Jest krótka, ma około trzy centymetry, u mężczyzn natomiast około dwudziestu centymetrów. Także te bakterie, które są tak owłosione, w takiej postaci elipsy, z takimi małymi włoskami, dostają się bardzo łatwo do pęcherza moczowego właśnie u kobiet, a u mężczyzn muszy, muszą przebiec ten dystans dwudziestu, no może osiemnastu centymetrów. Częste współżycie płciowe jest tutaj jednym z elementów sprzyjających infekcjom dróg moczowych. Jest tak zwany honeymoon cystitis, czyli, czyli, czyli zapalenie pęcherza, pęcherza moczowego w miesiącu, w, mod, w miodowym miesiącu. Żeby tego uniknąć, od razu mówię na początku, że pić przed i siusiać po seksie. Natych, zaraz potem. To wtedy te bakterie, które są, które przez, y, są wtłaczane do cewki moczowej w czasie stosunku płciowego, no, żeby je jak najszybciej wypłukać i się ich pozbyć. Do tego chciałbym napomknąć, no, że ci mężczyźni powinni może troszkę więcej brać o hi-, dbać o higienę tej okolicy, która bierze udział właśnie w tym, w tych aktach. Innym czynnikiem wpływającym na częstość infekcji dwóch dróg moczowych to jest ciąża. Dlaczego ciąża? Ponieważ wśród błonki tutaj błony śluzowe, cewki moczowe i pęcherza są rozpulchnione. To jest związane ze zmianami hormonalnymi i tutaj jest często dochodzi do infekcji dróg moczowych. Co jeszcze? Cukrzyca. Po pierwsze, że jest cukier, a cukier jest doskonałą pożywką dla, dla bakterii, a do tego układ odpornościowy jest osłabiony. Zastój moczu i tutaj już powiedzmy pojawiają się pierwsze możliwości, dlaczego u mężczyzn może dojść do, do infekcji dróg moczowych, do zapalenia pęcherza moczowego przede wszystkim, bo tam, jeżeli jest przerost prostaty, dochodzi do zastoju moczu i to prowadzi do, do infekcji. Inną przyczyną są na przykład cewnikowanie pęcherza. To się często zdarza przy większych zabiegach opera-, operacyjnych związanych z innymi chorobami. Na przykład cewnik do pęcherza moczowego pozostawia się po zabiegach na jamie brzusznej, na klatce piersiowej, po urazach, w leczeniu na intensywnej terapii, żeby odpowiednio kontrolować ilość podawanych płynów i wydalanych też. Higiena jest bardzo istotną, istotnym elementem, właśnie higiena u kobiet tej okolicy. Jeżeli wycieramy nasz odbyt papierem toaletowym czykolwiek, to nie od przodu, to nie od tyłu do przodu, tylko od przodu do tyłu, żeby jednak ta okolica, która zawiera perianalna, czyli około odbytu, który zawiera dość, dość dużo bakterii, żeby nie przenosiła się do przodu w kierunku pochwy i do, i do cewki moczowej. No nie będę mówił tutaj o pewnych specyficznych praktykach seksualnych, ale napomknę tylko, że w jamie ustnej znajdują się też bakterie i to inne niż Escherichia coli, a także i grzyby, co to często może powodować także infekcje różnego rodzaju w tych właśnie okolicach. Proszę Państwa, rozpoznanie jest bardzo proste, bo pacjent przychodzi i ma silne naparcie na mocz i często mocz, to znaczy co kilkanaście minut idzie się, jest, jest, jest parcie na mocz i ten chory chce iść na toalet, do toalety. Przy czym to, ten często mocz jest również zależny od innych czynników, może to być na przykład też przerost prostaty. W każdym razie moczu jest mała ilość, przy oddawaniu moczu jest ból. Dla, i już pierwszą ulgę, którą można osiągnąć, to jest pod-, picie dużej ilości płynów, najlepiej nie ocukrzonych, nie z dużą ilością, ym, cukru, tylko przede wszystkim wody.
Czasem dochodzi nawet do inkontynencji, że, że, że tak jest, taki jest ból i pieczenie w cewce moczowej czy pęcherzu, że niestety oddaje się mocz bezwiednie. Tak samo nocne parcie na mocz, czyli tak zwana nykturia, jest też jednym z objawów infekcji. Spastyczny ból podbrzusza, podobny jak na przykład przy, przy menstruacji, może być też związany z infekcją pęcherza moczowego, ale także ból w okolicy nerek, czyli powiedzmy tuż pod łukami żebrowymi z tyłu w okolicy lędźwiowej. Świadczy to wtedy już, uwaga, o niebezpieczeństwie, że infekcja dróg moczowych wstępuje, nie, że zostaje, nie tylko jest w pęcherzu, tylko wstępuje wzdłuż moczowodów aż do miedniczek nerkowych, wywołując tak zwane pielonefritis. To świadczy najczęściej już też o zaniedbanej, bo infekcji, która no może z różnych powodów, powiedzmy safari w Afryce, bez odpowiednich antybiotyków może prowadzić do tego rodzaju dolegliwości. Tak samo krew w moczu, którą już makroskopowo widać, że to nie jest takie, że to nie jest normalnie mocz rozcieńczony. Jeszcze raz, duża ilość płynów jest pierwszym i zasadniczym krokiem, który możemy samemu przedsięwziąć, kiedy, jeżeli mamy podejrzenie o infekcję dróg moczowych. Naturalnie, jeżeli Państwo się zgłaszacie do lekarza, to lekarz robi badanie moczu, może robić nawet posiew moczu. Jeżeli to są częste infekcje, to dobrze jest zrobić posiew i antybiogram, to znaczy badanie, jakie antybiotyki na ten szczep bakterii, który właśnie jest w moczu, działają najlepiej. Jakie mamy leczenie? Jeżeli nie pomagają płyny, czasem środki rozkurczowe, środki przeciwzapalne, na przykład ibuprofen czy buscopan, to trzeba podać antybiotyki, przy czym musimy tutaj być bardzo ostrożni. Najprostsze jest, bo to rzeczywiście bardzo szybko dochodzi do poprawy po podaniu antybiotyku. Ale jeżeli te infekcje się pod, powtarzają i ciągle podajemy antybiotyki, to może uszkodzić tak zwany mikrobiom w jelicie, a z kolei ten mikrobiom w jelicie, w jelitach jest odpowiedzialny za odporność ustroju. Także tutaj, jeżeli nie pomaga to, płyć, to picie, to są nawet takie tabletki, czy tam proszek, który się raz bierze, to jest fosfomycyna i który działa od, do trzech dni. Ale nie tylko antybiotyki mają tutaj działanie pozytywne, tak zwana mannoza. D-mannoza to jest jeden z rodzajów cukru, który nie jest resorbowany w przewodzie pokarmowym, ale powoduje to, że te rzęski wzdłuż tych Escherichia coli nie mogą się zakotwiczyć na nabłonku komórek pęcherza, nabłonka, na nabłonku pęcherza moczowego i są wypłukiwane dalej. Inne rzeczy, które działają dość dobrze, to są cranberries, czyli żurawiny. Tutaj pozycje w piśmiennictwa nie są tak zupełnie jednoznaczne. Jest bardzo dużo różnych herbatek w aptece, które można kupić. To jest, to są, to są, to są herbatki nerkowo-pęcherzowe. Chrzan ma działanie, ma mieć dobre działanie. Rzeżucha kapucyńska, mącznica lekarska, to jest tak zwana jagoda niedźwiedzia. Ważne jest też już z innych rzeczy, żeby nie przesadzać z higieną genitalną. To znaczy ludzie, którzy przesadnie dbają o to, ja wiem, może kilka razy dziennie idą na bidet, zapadają <laughs> częściej na infekcje dróg moczowych. Jeśli chodzi o mężczyzn, jeżeli zapalenie pęcherza moczowego występuje u mężczyzn, to jest przyczyna prawie zawsze poważna i tu nie ma na co czekać, trzeba iść do urologa i skonsultować się i yy, przede wszystkim zdiagnozować, jaka przyczyna jest tej, yy, tej infekcji. Yy, Przy chronicznych yy, infekcje pęcherza moczowego mają to do siebie, że oni często są chroniczne. Wynika to z tego, że nabłonek pęcherza moczowego to jest, są takie płasko leżące komórki w kilku warstwach i te bakterie Escherichia coli wędrują pod, pod różne szychty, różne, różne warstwy tych nabłonków i nie są tak dostępne dla antybiotyków czy innych substancji, które zazwyczaj pomagają w ich zwalczaniu. Stosuję część też oprócz tej mannozy, oprócz tej demannozy, tak zwaną forskolinę. Ta forskolina ma właściwość wyciągnięcia tych bakterii z, z tych komórek nabłonka, czy w między, przestrzeni między komórkami do, do pęcherza, a mannoza tak skleja ich rzęski, że one nie mogą się zakotwiczyć na powierzchni i zostaną wydalane.
Tak powiedzmy, mannozę podaje się pięć sześć razy dziennie przez dziesięć dni, a folskolinę dwa razy dziennie. Co robić, jeżeli i to nie pomaga i infekcje powtarzają się bardzo często? Jedną z takich prób jest sprodukowanie tak zwanej autowakcyny, to znaczy autoszczepionki. Z, z, hoduje się bakterie z własnego stolca, odpowiednio przygotowuje się w, w, tą szczepionkę w laboratorium na bazie tych właśnie, tej sytuacji bakteriologicznej w stolcu i podaje się w formie zastrzyku i to pomaga. Ale to jest z własnego stolca, własne bakterie tego właśnie dotkniętego tą przypadłością pacjenta. Są też gotowe preparaty. Są też gotowe preparaty. To mówi się o szczepieniu, ale to naprawdę nie są takie szczepionki jak te ostatnio m R N A, ale Uro-Vaxom na przykład podaje się przez trzy miesiące w formie kapsułek raz dziennie na czczo i potem trzy miesiące, czyli dziewięćdziesiąt dni, dzień po dniu, jeden raz dziennie na czczo, a potem w każdym miesiącu dziesięć dni i to przez trzy, trzy, trzy dalsze miesiące. Inny preparat, i to jest tak zwany się, ten preparat nazywa się Uro-Vaxom, przez V pisane i przez X. Natomiast inny sposób to jest Strovac, stro jak stro i wak mit V duże, to są iniekcje. Raz w tygodniu przez trzy tygodnie podaje się, a potem raz w roku. Myślę, że ci z Państwa, którzy mają tego rodzaju przypadłości, mają jakiś zysk z tego wideo i wiedzą, jak po pierwsze zapobiegać, po drugie jak leczyć, po trzecie jak leczyć wtedy, kiedy właśnie cierpi się przez lata z tego powodu. Właśnie to są te metody, którymi dotychczas dysponujemy. Myślę, że się Państwu spodobało. Jeżeli tak, podajcie to swoim przyjaciołom, znajomym i innym dotkniętym tymi przypadłościami. Ciekaw jestem Waszych komentarzy. Na dzisiaj dziękuję. Aha, i jeszcze sugestii dotyczących następnych odcinków. Na dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia i do usłyszenia.